Dobra, Tomek Miodek, dzień dobry, witam serdecznie. Wczoraj był ten film z karmieniem, bo wczoraj był siedemnasty, to dzisiaj wobec tego jest poniedziałek osiemnasty. No i teraz co? Jestem tutaj mm, na swojej pasiece, tutaj przy tym ulu. Ściągnąłem już właśnie ten daszek, nie? Wziąłem sobie podkurzacz i chcę tutaj sprawdzić, jak jest, jak to wszystko teraz wygląda po tym zakarmieniu. Robię to tylko dlatego, bo mój tato zwrócił mi uwagę wczoraj, że pokazuje rzeczy, że z tym wiadrem i to siano, e, ta słoma, to mówi, że tam się pszczoły potopią. A on jakoś nie... Mój tato mało śledzi Tomka Miodka, dlatego mało wie. <laughs> Dobra. I teraz, o, oderwałem to. Tu są te pszczoły. Zobaczcie. Wiaderko jest puste. Puściutkie. Nic się nie wylewa. Nie? Nie mogę, nie widzę żadnej padniętej pszczoły. Tutaj sobie patrzę przez ten, nie ma nic. Teraz trzeba tak, żeby pszczół nie pogryźć. Dobra. O, pszczoła mi wlazła na rękaw. Muszę ją ściągnąć. Więc e, śmiało tą metodę tak z wiadrem można polecać. A to jest to wiaderko, co w firmie Łysoń czy w innych sklepach pszczelarskich można kupić jako te wiaderko do karmienia. I one ma takie, jak to się nazywa? Taki kapsel do zamykania razem, ten kapsel jest razem z takim dzióbkiem, nie? Ja już tego nie używam, bo to po prostu było za, za dużo. Teraz jak będę uzupełniał wiaderka, to po, po, do zwykłej hurtowni kupię sobie jakieś wiaderka spożywcze, bo uważam, że te wiaderka są troszeczkę słabo, ze słabego plastiku wykonane. A one pęka, czy tam na mrozie, czy to na słońcu, nie? Nie jest to zbytnio fajne. Nie? I do tych wiaderek, wiesz,
Będziesz siana sypywać.
no, siana pełno. Tutaj dać. Rozkładaj, rozkładaj mi się.
Nie. Nawet tutaj?
Tak. Tu mi podkładaj, wiesz, ja będę wsadzał.
Ej, a wiesz jaki głupi filmik wujek znalazłem? Putin, e, Putin Strongman prosto z du... Mm, i, g, no taki głupi tytuł. Ale to dobrze, że nie obejrzałem tego filmiku. Wiesz jaki e, na pewno jest głupi? A co to za prezydent w ogóle Putin? Niemców?
Rus.
A, o blisko Niemców.
Nie, nie wiesz, gdzie Ruscy są?
Na, na cztery litery.
Już wszystkie.
Bardzo dobrze. Tu już zrobiliśmy trochę wiaderek, nie?
O.
Ile tu tych wiaderek jest? Jest trochę. Nie wiem ile, ale chyba sto nie ma. Mniej niż sto, nie?
No. Gdzieś je.
Może dziewięćdziesiąt jest, bo chyba trzydzieści było. Przynosiłem, a jakoś tak, zobaczymy. No nic, teraz trochę zaczęło padać. Wie, wietrzyk. Nie, wiatru nie ma, ale lekki podmuch, bardzo dobrze. Pogoda widać o taka jak jest. Bardzo często jest słońce, ale teraz akurat, zobaczcie, jaka czarna chmura przysłoniła słońce. Nie? A ty co?
Szukałam kubek.
A my zrobiliśmy, zobacz ten, jaką robotę. Nałożyliśmy siano tutaj, żebyśmy mogli potem nalać tutaj syropu i karmić nasze pszczoły. <laughs> Dobra, teraz mamy tą kankę, to co musimy zrobić? Musimy teraz nasypać cukru do bańki i rozmieszać wiertarką, tak jak robiliśmy w zeszłym roku. Kapujemy?
Ty, no, no.
Let's go!
Kuba, otwórz to! Co ty robisz?
Ej. E, kapie z tego.
Najchętniej to ja bym ten cukier jadła.
Wredno.
Nie jestem wredna, bo jestem cukrożercą.
Ale dużo.
To jest mała kanka, ta kanka czterdzieści litrów. I tu zrobimy syrop jeden do jeden, czyli litr wody, kilo cukru. I co? I to będzie nam do podkarmiania naszych...
Ty to nagrywasz.
Ta, cały czas to nagrywam. I to będzie do podkarmiania odkładów, nie? Potrzebujemy tam mieć czterdzieści litrów płynu. Więc nalejemy dwadzieścia litrów, dwadzie-, nasypiemy dwadzieścia kilo cukru i wlejemy dwa wiadra wody. I heja wiertarką.
Co ty robisz, Kuba? Trzeba to otworzyć. Co ty robisz?
Wujek, pomóż.
Po co?
A. Ja.
Jula otworzę. Ona jest duża.
Jestem duża i się w kamerze nie mieszczę.
Nie.
Tyle, że mam co najmniej metr trzydzieści dwa.
Musi się jeść więcej miodu.
Ups. Trafiłam do, do wiadra. Idzie dalej.
Akurat wiatr dmuchnął. Nie śmiej się z niego.
To ile tutaj wlazło jest tego cukru?
Ja.
dwadzieścia kilo, nie? Bo dwa opakowania. To teraz musimy, żeby było jeden do jeden, to musimy dać ile?
Um, dwadzieścia litrów wody.
Bardzo dobrze. Właśnie leje się już woda. Wlejemy dwadzieścia litrów wody, potem weźmiemy co? Naszą artylerię.
Co to jest?
Specjalna maszyna, która tylko służy do mieszania cukra.
Takie jak do ciasta mieszania.
Ja?
Taka maszyna do mieszania ciasta, ale większa.
Hmm. Tutaj kreska na dziesięć litrów jest dotąd.
Jak ktoś robi jakiś mus, i już, i już wszędzie jest. I wszędzie by był.
Za dużo.
Ojej, już za dużo chyba. Jak pszczoły to jedzą?
No woda z cukrem chyba.
Jeszcze jedno wiadro?
Ale narozsypywaliście tutaj piachu, tego cukru.
Ale to nie ja. Kuba tak jak jest.
Ale masz brudne stopy.
Wujek chodzi na bosaka.
Masz bolsaka.
Aha, jeszcze jedno wiadro muszę wsypać, no dobra. Sypię jedno wiadro jeszcze. Dobrze. Teraz moja woda ma P H pięć i pół. Miód P H jest trzy i pół, trzy, dwa, cztery i pół, zależy jakiego. Więc ja tutaj będę używał czegoś do zakwaszenia. A że znam te pomiary, to już mogę to zrobić na oko, bo mniej więcej robiłem to wiele razy pomiaru, więc mogę spokojnie. A zakwaszać można tabletką, witaminą C, a jest pełno, dużo, masę darmowych różnych, dodałem octu albo coś. Ale radzę, wiesz, zrobić jakiś pomiar, nie? Jeżeli chodzi o P H. A wiecie, co to jest? No to już.
Gdzie?
No, bo to się nie patrzy, nie się pyta, tylko się idzie. O.
Mogę ja, mogę ja.
Mogę ja podtrzymać? Mogę ja? Jak to się włącza?
Tu. Tak?
Tak?
Trzymać mocno. I teraz już odejdź.
Jezu!
Już rozumiecie to teraz?
Tak.
No. To trzeba pszczelarza na to.
A do tej pory to, co nagrałem na kamerkę, to już złożyłem na komputerze. Tu jest właśnie ten program mój do edytowania mm, filmów Tomka Miodka. No i co? Tak, żeby jeszcze jakiś koniec zrobić. Mam już ukręcony. Wiaderka mam przygotowane. Mam już ukręcone dla, mm, dla odkładów te czterdzieści litrów, co było widać. Mam jeszcze beczkę trzysta litrową, którą teraz będę kręcił zaraz właśnie. Też dzieci mi pomogą, będzie mniej więcej to samo. Tylko troszeczkę inaczej będzie, bo tą wiertarkę, którą on zawieszę ją na takim bajerku, który sobie zrobiłem, żeby ona, żebym nie musiał jej trzymać w ręku, żeby ona cały czas kręciła i cukier w momencie jak się kręci, cały czas ta beczka, cukier się dosypuje i bardzo ładnie to miesza ten cukier. No i teraz jest godzina. Ktoś się nie bał i zadzwonił. Odbiorę. Teraz będzie ten okres karmienia. Ja będę starał się jak najwięcej mm, syropu pompować w ule, tylko dlatego, że już będę chciał, żeby te ule, które mam wywiezione na pożytkach, to żeby te ule, które tutaj stoją u mnie na pasiekę, to żeby one przerobiły przynajmniej w jakiejś tam osiemdziesięciu procentach, żeby przerobiły ten pokarm. Żeby nam było łatwiej, bo jak wrócę z nawłoci czy z wrzosu, jak odwiruję ten miód, to podejrzewam, że jeszcze taką jedną wiaderko im dam, tylko żeby sobie jakoś to wszystko ładnie poukładały. I też dam im korpus, w którym będzie na przykład pięć zasklepionych już przerobionych ramek. Do tego chcę doprowadzić. Więc, ale teraz mam czas, bo co to dzisiaj jest dopiero osiemnasty poniedziałek, więc na pewno w ciągu trzech tygodni zrobię bardzo dużo. No i waroza, waroza, a to może będzie już na jakiś inny film. Na razie tylko tyle. Pozdrawiam, do usłyszenia i do następnego razu. Tomek Miodek. Zapraszam wszystkich na forum Miodka. Ciao, bye bye.